Gość Radia Warszawa.
A gościem Radia Warszawa zgodnie z zapowiedzią jest Dawid Jackiewicz, kandydat na urząd prezydenta, były minister skarbu w rządzie Beaty Szydło. Kłaniam się nisko, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ale ten epizod ministerialny to już dawno za panem, nowy etap w pańskim życiu. Walczy pan o drugie życie w polityce. Dlaczego pan się w ogóle zdecydował, by wziąć udział w tej niełatwej batalii?
To nie była łatwa decyzja, ale decyzja podyktowana takim głębokim przekonaniem, że na polskiej scenie politycznej dzisiaj nie ma oferty, personalnej oferty dla ludzi, którzy są zmęczeni sporem pomiędzy PiS-em a Platformą, pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską, którzy obserwują to z lekkim zażenowaniem. Od wielu lat nie widzą rozwiązania tego sporu, ponieważ ani Platforma, ani PiS nie zamierza zażegnać tego sporu, nie zamierza przejść do rozwiązywania polskich problemów, tylko pogłębia się. Ten problem jest pogłębiany.
No ale przecież mamy tylu kandydatów jeszcze poza Prawem i Sprawiedliwością i Platformą Obywatelską. No jest Szymon Hołownia, jest Sławomir Mentzen, jest nawet ostatnio znany dziennikarz, youtuber, jest Krzysztof Stanowski. Mógłbym długo wymieniać, bo jest Marek Jakubiak, Artur Bartoszewicz, wielu.
Tak. Chodzi o to, żeby kandydat, a przyszły prezydent Polski, nie był zakładnikiem żadnej partii politycznej. To znaczy, żeby jedynym punktem odniesienia był interes obywateli naszego państwa. Czyli krótko rzecz biorąc, prezydent ma być stabilizatorem sceny politycznej, ma być rzecznikiem interesów obywatela, a nie partii politycznej. Dopóki nie będziemy mieli niezależnego kandydata na prezydenta, a potem prezydenta, zawsze będzie istniało ryzyko wzajemnego szachowania się i patowych sytuacji. Jeśli to będzie kandydat Prawa i Sprawiedliwości, będzie w kontrze do rządu Donalda Tuska. Jeśli to będzie kandydat Platformy Obywatelskiej, będzie podpisywał wszystko jak leci, co podsunie mu rząd Platformy Obywatelskiej. Ani taki scenariusz, ani drugi nie jest dla nas pozytywny. My potrzebujemy człowieka, prezydenta, który będzie miał tę zdolność, odwagę i determinację, żeby reprezentować interesy obywateli, a nie partii politycznej.
No tak, ale następnie powiedziałem, że był pan związany z Prawem i Sprawiedliwością wiele lat, był tam pan wcześniej także europosłem z ramienia tego ugrupowania, więc ta przynależność partyjna była, a obecnie reprezentuje pan jakieś ugrupowanie, czy kto pana popiera?
Jestem kandydatem bezpartyjnym. Od kilku lat moja przygoda z Prawem i Sprawiedliwością kilka lat temu dobiegła końca. Jestem kandydatem bezpartyjnym. Popiera mnie duże środowisko ludzi związanych z gospodarką, przedsiębiorców, małych, mikroprzedsiębiorców, średnich przedsiębiorców, ludzi, którzy nie mają żadnej reprezentacji na polskiej scenie politycznej, ludzi, którzy domagają się, żeby ich głos był słyszalny, ponieważ dają ogromną ilość miejsc pracy, płacą ogromne podatki, są solą tej ziemi, gospodarka funkcjonuje dzięki nim, albo przede wszystkim dzięki nim, tymczasem ich postulaty rzadko kiedy są słyszane.
A już na pewno nie są traktowane z należytą powagą przez rządzących. Niestety ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Platforma Obywatelska nie wsłuchuje się w głos tych ludzi.
No tak, ale żeby powalczyć w tak trudnych wyborach jak wybory prezydenckie, to nie można kierować swojego przekazu tylko do przedsiębiorców. To jak pan konstruuje, jaką propozycję pan Polakom proponuje?
Stąd się wywodzi w ogóle pomysł, żeby wystartować, ponieważ jest to grupa, która, tak jak powiedziałem, czuje się bardzo mocno niedowartościowana, pokrzywdzona, zlekceważona. Ale na samym początku, panie redaktorze, powiedziałem również o tych, którzy są niezadowoleni z takiego stanu rzeczy, czyli z konfliktu, tej wojny plemiennej trwającej od 20-30 lat pomiędzy PiS-em i Platformą. Zarówno jedna grupa, jak i druga zasługuje na to, żeby dać im jakąś możliwość głosowania, aby idąc do urny wyborczej nie musieli podejmować decyzji wyboru mniejszego zła, aby nie musieli z zaciśniętymi zębami po raz kolejny głosować i myśleć sobie, znowuż nie mam na kogo oddać głosu, więc wybór, który podejmuję dzisiaj, jest wyborem mniejszego zła. To jest sytuacja patologiczna, tak nie powinno być. Mamy kilkunastu kandydatów, o których pan redaktor powiedział, ale w większości przypadków są to kandydaci albo związani z jakąś partią polityczną, albo kandydaci, którzy mają inny niż polityczny powód, dla którego startują. Na przykład promują swoją książkę, promują swój kanał internetowy, robią to po to, żeby potem przekazać poparcie jakiemuś kandydatowi, a dzięki temu uzyskać.
A pan promuje siebie.
A ja promuję interesy pewnej grupy społecznej, które są dzisiaj nieobecne na scenie politycznej, a których lekceważenie prowadzi do katastrofy, bo im bardziej nie będziemy doceniali spraw gospodarki, tym większy problem będziemy mieli we wszystkich innych obszarach funkcjonowania państwa. A z gospodarki bierze się kwestia bezpieczeństwa i ustroju.
Ja wiem, że wybory do parlamentu są takie bardziej programowe, partie przedstawiają swoje programy wyborcze, no ale jednak prezydent też ma inicjatywę ustawodawczą. Jaka byłaby pańska inicjatywa, gdyby pan mógł taką podjąć?
Tak, prezydent ma spore narzędzia, ma możliwość wetowania. Istota w tym, żeby nie było to wetowanie dla samego wetowania. Można uczynić z weta weto konstruktywne, czyli takie, które powoduje, że prezydent grozi, w pewnym sensie grozi rządzącym, że zawetuje ustawę, jeśli ta ustawa nie będzie wynikiem pewnego kompromisu, poszukiwania rozwiązań dla wszystkich zainteresowanych stron. Chodzi o to, żeby propozycje ustaw, które płyną do podpisu pana prezydenta, nie reprezentowały tylko interesów części społeczeństwa, żeby uwzględniały, że społeczeństwo to jest 100% społeczeństwa, a nie tylko jego część, która ma swoją reprezentację w parlamencie w postaci rządu.
No tak, ale to jest koniec procesu legislacyjnego.
Inicjatywa...
Ja pytam o początek czy inicjatywę.
Tak. Mnóstwo możliwości wykorzystywania inicjatywy ustawodawczej. Pierwszą, jaka w ogóle powinna się pojawić, to jest zainicjowanie prac nad zmianą konstytucji. Konstytucja dzisiaj jest na tyle nieperfekcyjna, nieprecyzyjna, niedoskonała, że prowadzi do tych konfliktów i problemów interpretacji związanych z tym, jakie kompetencje ma rząd, jakie prezydent. Dzisiaj potrzebujemy nowej konstytucji, będącej wynikiem nowego kompromisu, nad którą możemy pracować przez najbliższe 2 lata i w 2027 roku, w 30-lecie obowiązywania obecnej konstytucji, zaproponować polskiemu społeczeństwu nowy pomysł, nowy, który porządkuje sytuację w naszym kraju.
To jest bezwarunkowe, to jest bardzo potrzebne. Potrzebujemy również inicjatyw dotyczących, czy inicjatyw ustawodawczych dotyczących deregulacji, czyli uwolnienia potencjału, jaki drzemie w Polakach, jeśli chodzi o działalność gospodarczą. Jeśli działalność gospodarcza będzie, mówiąc już bardzo kolokwialnie, jeśli gospodarka będzie się rozkręcała, będzie hulała, to wówczas będziemy mieli takie przychody do budżetu, które pozwolą zaspokoić wszystkie inne potrzeby. Potrzeby związane z ochroną zdrowia, z modernizacją polskiej armii, budową dróg, podniesieniem płac nauczycielom, lekarzom i tak dalej. Taka jest kolej rzeczy. Najpierw gospodarka, a potem dopiero wszystkie inne rzeczy, żeby nas było na to po prostu stać.
Bardzo ważna jest także geopolityka, sytuacja wokół naszych granic. Wiemy, że cały czas toczy się wojna na Ukrainie, aczkolwiek trwają negocjacje, zabiegi, by jakieś tutaj porozumienie osiągnąć. Wiadomo, że właściwie Europa z tych negocjacji została odsunięta na bok. Prowadzą te negocjacje, rozmowy przedstawiciele Stanów Zjednoczonych i przedstawiciele Rosji. Aktualnie je prowadzą, bo to się dzieje w Rijadzie drugi dzień w Arabii Saudyjskiej. Jak pan interpretuje sytuację, w której my jako Polska, a właściwie już całkowicie, ale Europa także została odsunięta od tego stolika, jak to się mówi?
Tak, tu trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć i powie to tylko ten, kto nie musi się kierować wynikami badań opinii publicznej, sondażami, popularnością w sondażach. Ja mogę to powiedzieć. Dzisiaj Europa jest winna sama sobie. Stany Zjednoczone przyglądały się przez dłuższy czas i nawoływały do tego, aby Europa szykowała się na sytuacje podbramkowe, jakim może być ryzyko czy zagrożenie wojny ze strony Federacji Rosyjskiej. Europa lekceważyła te apele, nie chciała się zbroić, nie chciała się przygotowywać i modernizować. Polska jest tu akurat dobrym przykładem tego, że można było zwiększyć nakłady na zbrojenia, ale Niemcy, Francja, te kraje zostawały daleko z tyłu. A zatem Stany Zjednoczone powiedziały, koniec jazdy na gapę. Jeśli nie chcecie sami dbać o swoje bezpieczeństwo, to podatnik amerykański nie będzie na pewno płacił na bezpieczeństwo obywateli Wspólnoty Europejskiej. To po pierwsze. Ale po drugie, jeśli chcecie, żeby Stany Zjednoczone dbały o wasze bezpieczeństwo, a równocześnie prowadzicie romans biznesowy czy też gospodarczy z Federacją Rosyjską, podpisujecie umowy o Nord Stream, o dostawach gazu, z czego znowuż Federacja Rosyjska finansuje swoje zbrojenia, to nie liczcie na to, że Ameryka czy Stany Zjednoczone będą was w tym wspierały. I na tym się skończyło.
Ale tak
A teraz co Polska?
ale przy tym wszystkim też Donald Trump i jego przedstawiciele amerykańskiej administracji no jednak używają fałszywej argumentacji niekiedy. Mówią o 4% poparciu dla Zełenskiego, kiedy jest ponad 50%. Elon Musk mówi o tym, że Ameryka łoży na 2/3 kosztów obrony dla całej Europy, kiedy łożą 18%. To nie jest zgodne z faktami, po prostu.
Tak, ale ja w swoich wypowiedziach nie chcę się odnosić do słów, które padają z ust wielu polityków amerykańskich, ponieważ często jest to pewnego rodzaju teatr, który jest na potrzeby polityki wewnętrznej, odgrywany przez polityków amerykańskich. Często jest to kwestia pewnego braku pełnej wiedzy o tym, jak to wygląda w Europie, nieprzygotowania się. Nie chcę tego komentować. Chcę odnosić się do tego, co jest faktem. Faktem jest to, że Stany Zjednoczone uderzyły pięścią w stół i powiedziały basta. Zaczynamy prowadzić rozmowy na własny rachunek, bez was, droga wspólnota europejska, ponieważ nie stanęliście na wysokości zadania.
Bo mieliście czas na to.
Mieliście wiele lat, zamiast się zbroić, to wspomagaliście Federację Rosyjską, dając jej paliwo do tego, żeby się zbroiła, czego efektem była agresja na Ukrainę. I teraz to, co najważniejsze, to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć. My musimy mieć świadomość tego, że w naszym interesie jest budowanie dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, poszukiwanie porozumienia i wspólnego interesu razem z Unią Europejską. Ale najważniejsze dla państwa polskiego jest przygotowywanie się na najgorszy scenariusz, na scenariusz czarny, czyli taki, w którym Federacja Rosyjska nie poprzestanie, nie zatrzyma się w swoich agresywnych działaniach. I tu musimy liczyć też na siebie. Musimy mieć trzeci wariant, wariant, w którym my zbroimy się, zwiększamy wydatki na zbrojenie, budujemy sojusze, które były do tej pory może nieoczywiste. Być może stawiamy na rozwój energetyki jądrowej, która pozwoli być nam państwem progowym, czyli takim, który może zacząć rozwijać również badania i działania w kierunku posiadania broni jądrowej. Musimy budować sojusze nieoczywiste, ponieważ w ostatecznym rozrachunku możemy z tym problemem zostać sami.
Mówił nieoczywisty kandydat, może nieoczywisty wybór dla części słuchaczy Radia Warszawa dla Polaków. Dawid Jackiewicz, były minister skarbu, kandydat na urząd prezydenta, były także europoseł. Pięknie dziękuję panu za rozmowę, życzę powodzenia.
Ja również dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.